Kuba nie przeżyje tego.
Ej, gdzie ty idziesz?
Do góry.
To ja też idę.
Siemanko, z tej strony Sajmi. Witamy w drugiej części tego pierwszego odcinka. Sorki, że w tamtej części taki głos cichy był Kuby. Chyba teraz też będzie taki cichy głos. Ej, dobra, to...
Bo mam zepsuty mikrofon.
Ej, dobra, atakujemy.
Jeżeli mnie nie zabiją, to tak.
Ale ile ich tam jest? Jeden? Jedna świnia?
4.
Aha, i dlatego tak podzielony ten odcinek jest na części, bo ja mam tak mało miejsca na dysku, że przerywa mi tak co chwilę. No ale głupio tak bez pożegnania, dlatego to jest na części podzielone. Okej, jedną widzę. Atakujemy?
Tak.
Dobra.
Dwie są, dwie.
O kurde, nie. <laughs> A ty atakujesz.
No. A, ona mnie zabije! O, A, druga!
Chodź szybko do góry, do góry.
Druga mnie...
Zabiła cię? O kurde.
Tak.
Kurde, kurde, nie, nie. Kurde.
Pierwszą zabiłem, ale druga mnie zabiła.
Kurde, kurde, kurde. Jest. Tepnij się do mnie.
Już.
Niestety twoich itemków nie mogę.
Dobra, przyjmij to. Szybciej. O.
Zaakceptowałem. Ej, no.
A! Zboczeniec.
<laughs> Wpadłeś.
Widzę. Ej, gdzie ja taką? O, moje zecy, zostaw moje zecy. O kurde, świnia. Ja się jej boję, ja jej uciekam.
Chciałem zauważyć.
Zabiłeś?
Giń. Giń. Świnio.
Chodź.
Świnia jedna. Ej, ty mszczą się rzeczywiście za TNT podłożone.
Co?
Za to TNT podłożone się mszczą.
Opowiadałeś to już. Chodź, pójdziemy inną drogą. O, chodź tędy.
Dobra. Bo wiecie, ta seria nie polega na tym, żeby...
O nie! Znowu kolejna świnia.
Nie, nie, kolejne świnie chyba.
Przeżyję.
Ej, dobra, dawaj.
Nie, ja widzę jedną.
Bloki układamy. Ta seria nie polega na tym, żeby zabijać świnie i dedać.
Dobra, nie trzeba jej zabić.
Ta seria polega na tym, żeby przeżyć. Więc... Kurde. Czekaj, idź tam, ja się
A! Ona mnie bije, ona mnie bije, ja ją biję, ja ją biję, ja ją biję, ja...
tepnij się do mnie!
Zabiłem ją, fiu.
Myślisz, że uwierzę w to, że zabiję świnię?
No jak tu żyję? Muszę się z ziemniaka.
Dobra, zjem zgniłe mięso.
Ej, to ona do mnie idzie.
Ty!
Pomóż. Ona mnie zabije. Zabiłem się. Znowu. <laughs> Dobra, zaakceptuj to.
Nie teraz.
Dawaj, szybciej. Ej.
Dobra. Zaakceptowałem.
Dobra. Boże, ja się wścieknę z tą grą. Te świnie mi dokuczają.
Kurde, A.
Aaaa!
Ciebie też?
Znowu.
Zabiła cię.
A, że...
Dedła cię?
Tak.
Kurde.
<laughs> Mamy pecha.
Ej, ale to straszne, no jak my tam pójdziemy? Gdzie?
Po ludzku.
Ej, ty słuchaj, bo ja wszystkie itemy straciłem. Dobra, szybko, musimy od nowa iść.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Powinieneś tu być, a ci nie ma.
Nie, bo ja szybko tam idę, żeby te itemki mieć. Aha, chyba jeszcze będzie trzecia część, bo tak się wciągnąłem w tę grę, że...
Gdzie ty jesteś?
O kurde, nie, świnia na przywitanie, nie.
Ej, ty, znalazłem coś nowego. Chodź tu lepiej.
Nie teraz. Ja tu ze świniami walczę.
Ale gdzie ty jesteś?
Czekaj. T, P, A, K, U, B, A, N, G, T, 8. Dobra, no. Zaakceptuj.
No już.
No gdzie ty kurde jesteś?
Dałem. Oj, jesteś. Nie! Obróć się, obróć się!
A, to w tą stronę.
No. Widzisz coś takie dziwne, coś tam.
Ty! Jakiś domek tu.
No właśnie, dlatego chciałem tu iść. Tylko masz trochę kamienia?
Nie!
Straszne.
Serio? <laughs> Jakim ty tonem się do mnie wyrażasz?
Co? Ej, gdzieś ty polas? Ej, ty znalazłeś drogę. O, jakie...
No, bo ja jestem mądrzejszy od ciebie.
Co to za czary?
<laughs> To za czary.
Polskie. Gdzie ty jesteś?
Myślę, że tu świnia jest.
Dobra, chodź. Ty, fakt. Chodź tu, chodź tu.
Gdzie?
No nie idziesz, a nie, czekaj. Trzeba iść tu i tam.
Ej,
Ej, chodź tu, chodź tu. A nie, tu byliśmy. <laughs> A nie, chodź.
<laughs>
Nie, chodź.
ty.
Chodź tam, tu, za mną.
Na następny odcinek trzeba skombinować różne itemy. To się...
Dobra, nie idź za mną.
Kurde! Kuba!
O, już wiem, gdzie iść. Chodź.
I no ja słyszę jakieś...
Jeżeli... Tam są dwie świnie.
Trzeba zabić.
Ale czym?
Trzeba granat.
Okay.
O kurde, spadłem!
Ja też.
<laughs>
<laughs> I co, bananie? Zabili cię.
Dobra. Tym oto akcentem, mało optymistycznym akcentem kończymy odcinek.
Aaaa! Kończymy relację.
Żegnajcie. <laughs> Żegnajcie.
See you later.